Na finiszu są już prace związane z przebudową ulicy Piłsudskiego. Remont poprawi komfort jazdy kierowców oraz bezpieczeństwo pieszych i rowerzystów. Ważnym zadaniem przy realizacji tej inwestycji było wybudowanie dodatkowego pasa ruchu do skrętu w prawo z ulicy Mickiewicza. Amatorzy jazdy na rowerach mogą już korzystać ze ścieżki rowerowej, która łączy teraz ulicę Mickiewicza z Toruńską, a także Sikorskiego.
Wzdłuż ulicy Piłsudskiego do wysokości stadionu, tam ścieżka zawija i biegnie wzdłuż ogrodzenia do ulicy Toruńskiej. Ale rowerzyści będą mogli również poruszać się w kierunku Sikorskiego ścieżką pieszo-rowerową, która będzie wytyczona wzdłuż ulicy Piłsudskiego po stronie prokuratury, więc po chodniku będą mogły od tego momentu jeździć również rowery.
W obrębie budynku przy ulicy Piłsudskiego dwanaście i czternaście zmodernizowano też kolektor deszczowy.
Był wcześniej zniszczony i stąd pojawiają się wielkie kałuże po opadach deszczu bądź śniegu. To wszystko zostało zmodernizowane. Wybudowaliśmy dodatkowe miejsca parkingowe.
Wzdłuż całej ulicy Piłsudskiego położona zostanie nowa warstwa asfaltu. Dodatkowo w ramach tej inwestycji zamontowane zostanie oświetlenie LEDowe.
W przyszłości planujemy również zamontować na istniejących już słupach nowe oprawy świetlne, światła LEDowego, czyli światła jasnego, oszczędniejszego, które również będzie wpływało na poprawę bezpieczeństwa na ulicy Piłsudskiego.
Koszt przebudowy ulicy Piłsudskiego opiewa na kwotę ponad dwóch milionów złotych. Środki w całości pochodzą z budżetu miasta. Bezpieczne czterowlotowe skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną, nowy parking czy ścieżki rowerowe to inwestycje, z których najbardziej cieszą się mieszkańcy osiedla Północ dwa. Wraz z końcem września okolica ulic Kajki, Tuwima i Grodzieńskiej zostanie w pełni oddana do użytku.
Zależało nam na poprawie bezpieczeństwa przede wszystkim dzieci podążających do szkoły, a także pieszych, jak również upłynnienie ruchu.
Modernizacja skrzyżowania wiązała się ze zmianą geometrii ulic. Inwestycja nie była łatwa do zrealizowania, jednak dzięki staraniom ełckiego ratusza szczęśliwie zmierza do końca.
Była pewna trudność w realizacji tego przedsięwzięcia. Po pierwsze, brakowało nam gruntu, który musieliśmy nabyć od dwóch prywatnych właścicieli, żeby to skrzyżowanie zrealizować. Do tego w ramach przedsięwzięcia wymieniliśmy całą kanalizację deszczową, ściekową, przełożyliśmy również inne sieci.
Pojawiła się także nowa nawierzchnia nie tylko jezdni, ale też wjazdów ścieżek rowerowych i chodników. Wartość wykonania tego zadania to ponad dwa miliony złotych. Inwestycja finansowana jest z budżetu miasta.
Pełnowymiarowe boisko do gry w piłkę nożną z zapleczem szatniowym powstanie na górnej płycie Stadionu Miejskiego. Ratusz w ramach przeprowadzonego przetargu wyłonił już wykonawcę blisko trzymilionowej inwestycji. Niebawem rozpocznie się budowa płyty o nawierzchni ze sztucznej trawy.
Boiska z nawierzchnią trawiastą naturalną można użytkować tylko kilka godzin w tygodniu. Stąd też pomysł zamiany jednego z tych boisk trawiastych, boiska na górnej płycie przy ulicy Sikorskiego, na y, nawierzchnię sztuczną, nawierzchnię syntetyczną, nawierzchnię z takiej trawy, bym powiedział, sztucznej, która umożliwi, że w zasadzie będzie można to boisko eksploatować dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Aby na obiekcie można było trenować przez cały rok, bez względu na porę dnia, całość zostanie oświetlona. Wykonany zostanie także drenaż i system zraszania.
To nie będzie co prawda nawierzchnia podgrzewana, ale będzie to boisko, które wyposażone będzie w odśnieżarkę, która to odśnieżarka będzie mogła to boisko przygotowywać i utrzymywać w dobrej kondycji przez cały rok.
Inwestycja realizowana jest z myślą o potrzebach lokalnego środowiska piłkarskiego, a także Ełckiej Szkoły Sportowej, która również będzie wykorzystywała nowe boisko jako swoją przestrzeń treningową. Jednocześnie ma powstać oferta dla klubów zewnętrznych.
Chcielibyśmy w oparciu o to boisko stworzyć ofertę zachęcającą do przyjazdu do naszego miasta kluby, organizacje sportowe, które chciałyby z tak doskonałego boiska skorzystać do swoich cyklów treningowych. Mówię doskonałego, bo rzeczywiście staramy się, aby to boisko wypełniało wszystkie standardy.
Równolegle do budowy boiska prowadzone będą prace wewnątrz parku wodnego.
W budynku przy ulicy Piłsudskiego, w budynku pływalni, chcielibyśmy zagospodarować niewykorzystywane do tej pory pomieszczenia. Powstaną tam dwie szatnie, powstanie tam taki pokój odnowy biologicznej, pokój masażu, powstanie sauna, jak i też taka, bym powiedział, sala do rozgrzewek przed meczami.
Łączny koszt prac wyniesie dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, sześćset tysięcy pochodzi z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Bezpłatna wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego i ortopedycznego dla Ełczan to nowa propozycja Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dodatkowo przy niej funkcjonuje punkt informacyjny.
Osoby mogą zgłaszać się zarówno te, które potrzebują sprzętu ortopedycznego, rehabilitacyjnego, ale również też te osoby, które mogą ten sprzęt innym przekazać za naszym pośrednictwem. Zależy nam na tym, żeby to była wypożyczalnia przede wszystkim jest bezpłatna, a z drugiej strony, żeby te osoby korzystały czasowo, że następna osoba będzie mogła skorzystać z tego sprzętu. Często są to drogie sprzęty albo niedostępne.
Wypożyczalnia działa w budynku MOPS-u przy ulicy Piłsudskiego osiem od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej.
Tradycją w Ełku stało się, że początek października to czas, kiedy w mieście odbywa się bieg uliczny pięć dziesięć piętnaście. Jak sama nazwa wskazuje, uczestnicy wyścigu mają okazję sami zadecydować, jaki dystans zamierzają pokonać. Mogą to zrobić przed startem lub w trakcie samego biegu.
Tak jak przy każdej imprezie zawsze jest, są pewne ograniczenia. Przede wszystkim limit miejsc, sto pięćdziesiąt miejsc, taka jest lista startowa. No i y, udział wziąć mogą uczestnicy już od dwunastego roku życia, przy czym oczywiście osoby niepełnoletnie muszą posiadać zgodę prawnego opiekuna, rodzica bądź kogoś, kto, kto tą prawną opiekę sprawuje.
Bieg zaplanowano na niedzielę czwartego października. Tego dnia również odbędzie się ostatni już występ w ramach siódmej edycji ełckich koncertów muzyki organowej i kameralnej. Tym razem w Katedrze Świętego Wojciecha czeka nas wyjątkowe wydarzenie związane z jubileuszem czterdziestolecia pracy artystycznej Marii Terleckiej.
Pani Maria Terlecka jest wybitną pianistką i organistką znaną w Polsce i na świecie i to naprawdę niezwykła przyjemność z nią współpracować i zaszczyt, że tu w Ełku organizuje koncerty muzyki organowej i kameralnej.
Koncert będzie ucztą dla tych, którzy cenią sobie wspaniałe brzmienie organów, ale nie tylko. Usłyszeć będzie można również utwory wykonane na skrzypcach, altówce oraz wiolonczeli.
Do udziału zaprosiłam Kwartet Podlaski, z którym no też mam taki mały jubileusz, bo to jest dwadzieścia lat naszej współpracy. I y, oczywiście panowie zagrają dwa przepiękne utwory, a ja dołączam z koncertami Händla. Dwa koncerty, które specjalnie na tą okazję przygotowałam.
dziesiątego października w Centrum Edukacji Ekologicznej odbędą się obchody Regionalnego Święta Miodu. To ostatnie w tym roku wydarzenie kulinarne w mieście. W programie tradycyjnie już kiermasz miodów i produktów pszczelarskich czy konkursy na najlepszy miód oraz ciasto z miodem.
Swoimi wypiekami będą mogli popisać się wszyscy tak naprawdę chętni uczestnicy. Każdy uczestnik będzie mógł poszerzyć swoją wiedzę na temat produktów regionalnych, naturalnych, na temat tradycji kuchni lokalnej. Miód jest produktem bardzo zdrowym, bardzo mało go spożywamy, stąd też pomysł na takie święto.
Wieczór dziesiątego października spędzony w hali widowiskowej przy ulicy Kolbego dostarczy silnych wrażeń za sprawą mazurskiej gali mieszanych sportów walki. Zaplanowano osiem pojedynków, w tym cztery zawodowe.
Główną walką wieczoru będzie walka Mateusza Zawadzkiego z zawodnikiem z Ukrainy, dwudziestoczteroletnim zawodnikiem z Ukrainy. Będzie to, to walka, tak jak wspomniałem wcześniej, trzyrundowa, po pięć minut, no chyba że tutaj będę stronniczy, Mateusz załatwi sprawę szybciej.
Klub M M A Team Ełk reprezentować będą także Piotr Mróz i Robert Reska. Bilety dostępne są między innymi w Centrum Informacji Turystycznej.